Dalej Niemcy. Niemcy, którzy drużynowo w ten weekend wypadli bardzo dobrze. 354 punkty w dwóch konkursach, szczególnie w pierwszym aż 220. No to naprawdę robi wrażenie i to zwracając uwagę na to, jak jest źle w tej reprezentacji, jeśli chodzi o stan zdrowotny i stan osobowy kadr. No bo tak, porównując z tym, co było w poprzednim roku, powiedzmy w okolicach Niżnego Tagiłu, no to tak, Freunda nie ma, Wenningera nie ma, Siegela nie ma, Eisenbichler kontuzjowany, prawdopodobnie mimo wszystko w Titisee Neustadt wróci i Freitag bez formy. Pięciu zawodników, którzy spokojnie mogli być podstawowymi i walczyć o miejsca co najmniej w drugiej dziesiątce, wypadli. Wyobraźcie sobie, że coś takiego dzieje się w reprezentacji Polski. To po prostu nie byłoby co zbierać. Wyobraźcie sobie, odpada Żyła, Wolny, Hula, powiedzmy na przykład jeszcze do tego Zniszczoł. No i żeby doprawić dzieła zniszczenia, no to powiedzmy, żeby wypadł jeszcze powiedzmy taki Niżnik, tak jak Liso, chociaż prawdopodobnie Niżnik prezentuje, posiada po prostu większy talent niż Justin Liso. No ale jednak ta plaga kontuzji w Niemczech jest niesamowita i paradoksalnie właśnie to pokazuje, jak głęboka jest ta ławka rezerwowych, że nawet przy takiej liczbie kontuzji biorą sobie zawodników z drugiego szeregu, takich nawet Pius Paschke, który w pierwszym konkursie 8. miejsce zajął i został, i to jest po prostu jego wynik życiowy. Oczywiście w drugim konkursie już nie było tak dobrze, ale to pokazuje, że Niemcy naprawdę ta ławka rezerwowych jest bardzo głęboka i jest do czego sięgać. Spokojnie jeszcze by można prawdopodobnie Filipa Raimunda tutaj wrzucić za kogoś, prawdopodobnie za Hamana, bo Haman mimo wszystko, przynajmniej w mojej opinii, w tym weekendzie po prostu zawiódł. 0 punktów, Bolu Karot jak najbardziej punkciki były i w jednym, i w drugim konkursie, więc tutaj nie można się do tego zawodnika absolutnie do czegokolwiek przyczepić i jeżeli Zajc nie będzie jechał na Mistrzostwa Świata Juniorów, no to jednak Roth wyrasta na zawodnika, który może być kandydatem numer 1 do złotego medalu na Mistrzostwa Świata Juniorów. Może jeszcze trochę za wcześnie na takie typowanie, ale jednak poziom tego zawodnika jest wysoki. Mówimy już o Piusie Paszke, trzeba koniecznie wspomnieć o Konstantinie Schmidzie, który pierwszy konkurs miał naprawdę fantastyczny, zwłaszcza drugi skok wbrew pozorom, bo pierwszy no to była wyższa belka, tak. Były dobre warunki, skoczył te 107 metrów, ale w drugiej serii zdecydowanie się wybronił to miejsce, udowodnił, że to nie jest przypadkiem. Oczywiście zjechał o jedno miejsce w dół, ale tutaj nie ma mowy o przypadku, to była piąta nota drugiej serii. Zajął piąte miejsce, więc tu nie ma mowy o przypadku i tak samo w dzisiejszych kwalifikacjach to wyglądało też dobrze. Może nie aż tak rewelacyjnie jak w konkursie samym sobotnim, ale widać, że Niemcom rośnie, powiem to już po raz kolejny, kolejny zawodnik, który prawdopodobnie może być kimś pokroju Severina Freunda, być może, bo jednak ten rozwój jest harmonijny, nie ma takiego wystrzału jak w przypadku wielu Słoweńców, o czym też powiem za chwilę. A drugi konkurs, no to po prostu, o ile Polaków Reprezentantów Polski omijały różne nieszczęścia i wycinani, praktycznie można powiedzieć momentami, że wszyscy byli wycinani dookoła, tylko nie reprezentanci Polski. I zastanawiam się, jak to teraz można się tutaj przyczepić sędziowania czy Sedlaka, bo naprawdę jeżeli ktoś chciałby szukać teorii spiskowych, to Borek Sedlak odwalił świetną robotę, chociażby w przypadku Romana Koudelki, jeżeli rozumiecie, o co mi chodzi, czy Konstantina Schmida, bo on też mógł być pewnym zagrożeniem dla naszych reprezentantów. I Stefan Laje. Stefan Laje, który prezentował się dobrze, zwłaszcza w pierwszym konkursie, a już ogólnie dzisiejsze kwalifikacje były bardzo dobre. O włos przegrał z Geigerem wygranie kwalifikacji, ale dzisiaj no 13. miejsce. Niby nie najgorzej, ale jednak w porównaniu z tym, co się działo na treningach i w kwalifikacjach, to jednak można było się spodziewać od tego zawodnika nieco więcej, ale widać, że Niemcy mimo takich braków osobowych są przygotowani przed Titisee Neustadt, żeby znowu pokazać klasę przed własną publicznością. Dalej Japończycy, którzy regularnie ostatnio tracą w Pucharze Narodów. No i Ryoyu. Co się dzieje w ogóle z Ryoyu? Jeszcze w Garmisch, jeszcze w Oberstdorfie wydawało się, że zawodnik wskoczył na wysoki poziom i powinien sobie utrzymać go chociażby przez miesiąc i trzymać tą koszulkę lidera Pucharu Świata, a tutaj nagle 26 i 25 miejsce. Zjazd o 2 miejsca w klasyfikacji generalnej i nie jest to tylko zasługa warunków. Oczywiście on trafiał na niezbyt dobre warunki, powiedzmy sobie szczerze, ale jednak też na treningach, w kwalifikacjach to nie wyglądało aż tak dobrze jak w poprzednich konkursach i wydaje się, że faktycznie odchodzi forma od Kobayashiego i jeżeli nie zmieni się to w Titisee Neustadt, to odejście formy jest wyjątkowo gwałtowne. I to jest aż dziwne, bardzo dziwne i zastanawiające. I ogólnie Japończycy na skoczni normalnej prezentowali się bardzo przeciętnie. Jedno jedyne miejsce w czołowej dziesiątce miał Yukiya Sato, który jeszcze w pierwszym konkursie był 11. Tak naprawdę jedyny Japończyk, który trzymał wysoki poziom podczas tego weekendu, bo pozostali to i to był 12 w pierwszym konkursie, ale w drugim już trochę wiatra, trochę skok spowodował, że wylądował pod koniec stawki. Kobayashi, starszy dla odmiany, w pierwszym konkursie nie przeszedł pierwszej serii, w drugiej już było trochę lepiej. Nakamura w obu skokach nie przebrnął pierwszej serii. Nie było go wśród punktujących, ale to akurat nie jest jakieś zaskoczenie, bo ten zawodnik wyraźnie obniżył loty w porównaniu do pierwszej części sezonu. I tak naprawdę największym pozytywem, jeśli chodzi o Japończyków, no to jest Keiichi Sato. Pierwszy konkurs, no co prawda 30 miejsce, ale drugi już o wiele lepsze, 21 miejsce. Oczywiście nie jest to jakiś nie wiadomo jaki wynik, ale jednak ten zawodnik zasługuje na mniejszy bądź większy plus. I Słoweńcy, którzy zaprezentowali się przyzwoicie, chociaż bez błysku. Najlepszy Lanisek, dwa miejsca pod koniec pierwszej dziesiątki, najlepsze występy, pomijając początkową część sezonu, kiedy to się plasował na podium. Peter Prevc w drugim konkursie najlepszy ze Słoweńców, siódme miejsce, w poprzednim było troszeczkę gorzej, druga dziesiątka. Mniej więcej też to troszeczkę odzwierciedla tego zawodnika, troszeczkę chimeryczny, cały czas to lądowanie jest trochę poprawione, ale cały czas są z nim problemy. Jego dwaj bracia prezentowali się przyzwoicie, chociaż to bardziej się odnosi do Domena, który no 13-14 miejsce. W jego przypadku można by wymagać z jednej strony ciut więcej, ale z drugiej strony to jest skocznia normalna, no jednak Domen nigdy na normalnych skoczniach jakoś nie szalał, chociaż też nie trafił na żadną skocznię normalną w takiej formie, jak był chociażby na początku sezonu 16-17, to wtedy można byłoby prawdopodobnie powiedzieć o tym coś więcej, bo jednak jego mocno specyficzny cel być może nie jest aż tak skuteczny. I ciekawe, jak będą te występy wyglądać w konfrontacji z występami Titice Neustadt. A co do ceny, no to bardzo dobrze wykorzystuje szansę, którą dał mu Gorazd Bertoncelj. Dwa miejsca w drugiej dziesiątce, kolejny konkurs, w którym punktuje ten zawodnik po prostu wzięty z Pucharu Kontynentalnego i cenę wydaje się, że zamierza na dłużej zagrzać miejsca w reprezentacji i na pewno już Semenic za bardzo nie ma jak tam wrócić. Po pierwsze, ci zawodnicy w większości prezentują poziom wystarczający do regularnego punktowania, a po drugie no Semenic w Pucharze Kontynentalnym naprawdę prezentował się cienko i nie miał podjazdu nawet do Tepesza, co do którego już niektórzy mieli wątpliwości, czy on w ogóle jeszcze ten sport uprawia, ale widać, że jednak Tepesz ma się dobrze i jeszcze zakończenia kariery bym tutaj nie przewidywał. I de facto najsłabszym ogniwem jest tutaj Timi Zajc, no bo jednak Rok Justin przynajmniej w kwalifikacjach też się prezentował bardzo dobrze. W pierwszym konkursie też dobrze, jednak 18 miejsce w przypadku tego zawodnika to jest naprawdę bardzo dobry wynik, no niedaleko życiówki. I drugi konkurs, co prawda, no ten skok był nieudany, to nie była kwestia warunków, że po prostu się nie dostał, ale Zajc po prostu wydaje się, że być może to jest kolejny z tych słoweńskich talentów, który wchodzi do Pucharu Świata, ma ten burzliwy okres i nagle to gdzieś się rozmywa, staje się przeciętny, gdzieś znika w tych odmętach przeciętności, jak powiedzmy Jaka Chwala, czy jeszcze paru innych genialnych, utalentowanych juniorów. Może to za wcześnie, żeby już ferować taki wyrok, ale jednak wydaje mi się, że coś w tym może być, że znowu kolejny, tym razem Zajc po prostu gdzieś będzie musiał zejść do Pucharu Kontynentalnego i chociażby zostanie zastąpiony właśnie przez Tepesza i gdzieś się odbuduje. No, bo jednak te skoki nie wyglądały za dobrze. 29 miejsce w pierwszym, a w drugim konkursie nie awansował.
Po przyzwoitym początku sezonu też ta forma po prostu idzie regularnie w dół. I to nie jest dobry znak dla Zajca, no bo jednak zaplecze naciska dość mocno również w słoweńskiej kadrze. Co dalej? Dalej mamy Szwajcarów, no to szybko to można omówić, bo było tylko trzech. Nie ma Petera, który pojechał na Alpen Cup, gdzie zajął dwukrotnie trzecie miejsce, chociaż spodziewałem się, że jednak Dominik Peter będzie w stanie zaorać, kolokwialnie mówiąc, Alpen Cup, ale jednak tak się nie stało. Był Schuller, był Deschwanden, nie było Amana i był Kilian Peier. I Deschwanden i Schuller jakoś przebrali kwalifikacje bez większych problemów, ale jednak do 30 zabrakło, a Peier w pierwszym konkursie w miarę przyzwoicie, ale też wydaje się, że jednak ten poprzedni sezon wytworzył troszeczkę większe oczekiwania względem jego osoby. 21. miejsce nie jest złe, ale jednak w porównaniu z tym, co było rok temu, chociażby nawet w tej samym miejscu, może nie na tej samej skoczni, ale jednak wydawało się, że Peier od skoczni normalnych powinien być specjalistą, przynajmniej w jakimś tam zakresie, może nie aż takim jak Koudelka na przykład, ale powinien to być jednak jego atut, a tym razem w drugim konkursie, no ostatnie miejsce, oczywiście nie trafił na jakieś fantastyczne warunki, też było nie za dobrze, ale jednak ten skok po prostu był nieudany i ta odległość nie wzięła się tylko z samych warunków, a poza tym inni zawodnicy no nie pomogli, nie dorzucili nic od siebie. Dalej mamy Czechów i Czesi głównie za sprawą Koudelki, ale też w tym weekendzie również przy dość wydatnej pomocy Wiktora Polaszka i tylko i wyłącznie tej dwójki sunął w Pucharze Narodów naprawdę bardzo dobrze. Jeszcze niedawno, jeszcze tak naprawdę kilka tygodni temu nie mieli żadnych punktów, a teraz nagle są na 8. miejscu, wyprzedzili nawet Rosję i kolejne dobre występy Romana Koudelki, 14., 11. miejsce. Oczywiście to jest zawodnik, który specjalizuje się w skoczniach normalnych, to jest zawodnik, który na tych skoczniach naprawdę jest jeszcze mocniejszy. Nie wiem, ilu z was pamięta, że Koudelka jeszcze jako de facto junior przed Mistrzostwami Świata w Libercu był rozpatrywany jako ktoś do medalu, zresztą na treningach Koudelka po prostu szalał. Ale w samym konkursie już tak dobrze nie było. Była wysoka pozycja, ale patrząc względem treningów to nie było aż, ale tylko. Ale ta specjalizacja mu pozostała. No i też wysoka forma i prawdopodobnie gdyby nie to, co się stało w drugiej serii dzisiejszego konkursu, to on spokojnie byłby w pierwszej dziesiątce, może nawet poprawiłby ten wynik z Garmisch i byłby jeszcze na wyższej pozycji, ale raczej no podium by się nie doczekał, ale naprawdę forma wysoka, forma jest naprawdę wysoka u tego zawodnika, a Polaszek dwa razy w trzeciej dziesiątce troszeczkę punktów podorzucał, no i właśnie nagle ci Czesi wskoczyli na 8. miejsce, a zepchnięci zostali Rosjanie, którzy zmienili skład, pojawił się Nazarow, pozostał Trofimow, pozostał Klimov, ale w pierwszym konkursie nie startował Nazarow, który był w kwalifikacjach, ale nie startował. Klimov dzisiaj dla odmiany nie startował i punkty zostały zdobyte, co nie aż takie dziwne, tylko w pierwszym konkursie. Klimov w trzeciej dziesiątce, Forma ustabilizowana, jak się wydaje, ale nie aż taka błyskotliwa jak w poprzednim sezonie. Jednak nie pędzi aż tak z tą formą jak Koudelka, Klimov. I dlaczego nie wystąpił w drugim konkursie, to tego tak naprawdę nie wiem. Nazarow no przebrnął kwalifikację, chociaż prawdopodobnie gdyby to była obsada z TCS-a, no to byłoby ciężko. Trofimow zaskakująco dobrze się spisywał, zwłaszcza w niedzielę, ale no jednak do punktów zabrakło i to były chyba jego ogólnie najlepsze występy od Wisły, co powinno cieszyć rosyjskich kibiców i dalej podtrzymuje to, że prawdopodobnie nie za tydzień, bo za tydzień jest Olimpiada Młodzieży, z tego co mi się wydaje, jeśli się nie pomyliłem, ale jednak miejsce dla Mankowa albo dla Sadrejewa by się tutaj znalazło. I szkoda troszeczkę Rosji, bo chociażby Nazarow jest od włosa od tego, żeby klepnąć czwarte miejsce, jeśli chodzi o kwotę startową, a na to się nie zanosi. A brakuje mu naprawdę niewiele. I trochę szkoda, bo jednak potencjał składu wskazywałby na to, że będą w stanie spokojnie wywalczyć 4 miejsca startowe, tak jak na przykład Czesi i Szwajcarzy. Dalej mamy Finlandię. Finlandię, która bez Antiego Aalto dosłownie nie istnieje. W pierwszym konkursie tylko 8 zawodników odpada, a i Mette i Alamomo odpadają w tych kwalifikacjach. Zresztą w drugich Alamomo też odpada, Mette awansuje niejak i też można powiedzieć w pewnym sensie przynajmniej ledwo, ledwo, a w tym drugim konkursie zajął 49. miejsce, więc naprawdę to wygląda słabo i troszeczkę te występy Aalto zaciemniły obraz, bo można by powiedzieć, że troszeczkę się podnoszą te skoki, ale zbyt dobrze i większość punktów cały czas jest nabite przez drużynówkę w Wiśle.